Witam. Jeżeli zadalibyście mi takie osobiste pytanie, jakie zwierzę uważam za najbardziej urocze, to odpowiem, że będzie to alpaka. Bardzo pocieszny zwierzak przypominający krzyżówkę lamy z owcą, aczkolwiek alpace jest bardzo daleko do owcy pod względem systematycznym. Alpaka bywa też często mylona z lamą i tu warto wiedzieć, że taką główną cechą pozwalającą odróżnić alpakę od lamy jest to, że alpaka ma grzywkę, a lama jest łysa. Alpaka ma też dużo krótszy pyszczek od lamy i jest od niej ogólnie mniejsza, no i zarazem bardziej pocieszna. Warto również mieć na uwadze, że alpaka to gatunek w pełni udomowiony, którego przodkiem jest wikunia andyjska, którą w tym przypadku przekrzyżowano z innym wielbłądowatym żyjącym w Ameryce Południowej, gwanako, od którego z kolei pochodzi lama. Jednak z uwagi na to, że mitochondrialne DNA alpaki jest bardziej zbliżone do wikuni, to przyjęło się, że przodkiem tego pociesznego zwierzaka jest właśnie wikunia. Zacznijmy od dzikiej wikuni, zanim przejdziemy stricte do alpaki. Wikunia andyjska, której inna nazwa to wigoń, to najmniejszy współcześnie żyjący gatunek wielbłądowatych. Żyje w pasie od Peru po północno-zachodnią Argentynę. Ten zwierzak pochodzi z Andów i zamieszkuje andyjskie płaskowyże, często na wysokościach przekraczających te 3500 metrów nad poziomem morza, aczkolwiek za górną wartość graniczną podaje się 5800 metrów nad poziomem morza. Zatem wikunie żyją w dosyć chłodnym środowisku, ale jeszcze nie w miejscu, gdzie zaczynają się górskie śniegi. Są to zarazem stepowe tereny otwarte, porośnięte trawą, którą żywią się wikunie. Warto tu też powiedzieć, że wikunia ma trzykomorowy żołądek i odłyka zjedzony pokarm, aby go dokładnie przeżuć. Choć jak już sobie powiedzieliśmy na wstępie, wielbłądowatym jest bardzo daleko do tych właściwych przeżuwaczy, jeśli chodzi o systematykę. Co więcej, siekacze u wikuni rosną całe życie, niczym siekacze u gryzoni, więc muszą je regularnie sobie ścierać, a robią to już na etapie jedzenia bogatych w krzemionkę roślin. Aby poprawić sobie poczucie bezpieczeństwa, wikunie tworzą stada, które trochę przypominają końskie tabuny, aczkolwiek z kilkoma kluczowymi różnicami. Po pierwsze, wikunie w odróżnieniu od koni są terytorialne, wyznaczają sobie zarówno żerowisko, jak i miejsce do spania. A po drugie, tu decydujący głos należy do dominującego samca. Porównanie z końmi nie bierze się jednak znikąd, bo przywódca stada wikuni postępuje ze swoimi młodymi tak jak ogier tabunowy. Po osiągnięciu dojrzałości płciowej młodziaki zostają wyrzucone ze stada, aby zapobiec ewentualnemu kazirodztwu w obrębie stada. I muszą wtedy szybko przyłączyć się do jakiejkolwiek grupy, przeważnie jednopłciowej, zanim dojdzie do założenia haremu. Haremy mają u wikuni charakter zamknięty, co oznacza, że ich skład jest stały, a dominujący samiec nie dopuszcza nawet obcych samic do stada.
Z kolei walka samców o samice oraz oczywiście dominację opiera na wzajemnym opluwaniu się. W końcu u wielbłądowatych plucie jest typowym zachowaniem bojowym, jak i obronnym. Po zapłodnieniu samicy ciąża trwa u wikuni niespełna rok, a w miocie jest zawsze jedno młode, które już w kilkanaście minut po urodzeniu potrafi chodzić i którym matka troskliwie się opiekuje. Tak szybka nauka chodzenia jest kluczowa w przetrwaniu tego gatunku, jako że drapieżniki nie próżnują. Takim głównym zagrożeniem dla wikuni jest puma, która potrafi z łatwością powalić dorosłego osobnika, a młode są łatwym celem dla kolpeo, czyli psowatego, który jest andyjskim odpowiednikiem szakala lub chociaż kojota i którego możecie pamiętać z materiału o lisach. Całe szczęście dla wikuni, stado daje im przewagę liczebną, a co więcej są one płochliwe, niczym jeleniowate, co pozwala im zawczasu zareagować i dać pozostałym znać, że trzeba przerwać posiłek i ratować swój własny tyłek przed wygłodniałym drapieżnikiem. Wikunie mają też o tyle szczęście, że pumy mają astmę i nie mogą zbyt długo gonić swojej ofiary, więc jeśli zagrożenie zostanie wykryte odpowiednio wcześnie, dadzą radę nawiać, jeśli będą biec odpowiednio szybko. Jeśli jednak młodym się poszczęści, to przestaną ssać matkę po jakichś 8-10 miesiącach, a w wieku 2 lat stary wyrzuca ich z grupy, po czym młodziaki muszą się odnaleźć w tym niegościnnym świecie patrolowanym przez pumy i kolpeo. A jeśli im się poszczęści, pożyją dobre 20 lat.
How's it going?
And then someone else would say, she said, well, I thought you weren't going to be here.
Oh my God.
Teraz możemy przejść stricte do alpaki, kiedy znamy już zwyczaje jej dzikiego przodka. Należy zacząć od tego, że zarówno wikunie, jak i pokrewne im gwanako zostały udomowione przez Inków, czyli lud zamieszkujący tereny Andów, gdzie swoją drogą utworzyli swoje państwo, czy wręcz imperium. Czasem dochodziło do kojarzenia gwanako, albo nawet i lamy, z wikunią, w wyniku czego otrzymano alpakę, która na drodze sztucznej selekcji zatraciła możliwość zrzucania swojej okrywy, która swoją drogą nabrała cech owczego runa. Zatem od teraz wymogiem koniecznym stało się strzyżenie alpak. Oprócz tego Inkowie użytkowali alpaki i swoją drogą także powstałe z gwanako lamy jako zwierzęta juczne, które pomagały w transporcie dóbr. No i nie mogło też zabraknąć użytkowania na mięso, powszechnie uchodzącego za chude i przypominającego cielęcinę.
I tu od siebie wam powiem, że alpaka to jedyne zwierzę hodowlane, którego mięsa bym nigdy nie zjadł. A to z uwagi na sympatię, jaką darzę tego zwierzaka. No dobra, alpaka to jedno z dwóch zwierząt hodowlanych, którego mięsa bym nie ruszył. Drugim jest szkocka krówka, ta kudłata z ogromnymi rogami. Ale już wystarczy tych osobistych wyznań, wróćmy do alpaki. Warto tu powiedzieć, że wyhodowane zostały dwie zasadnicze rasy alpak. Pierwszą jest rasa huacaya, czyli ta puchata słodkość o owczym runie, która swoją drogą jest powszechniejsza, a drugą jest suri, której włosy przypominają trochę dredy. Ogólnie pozyskiwane z alpak włókno uchodzi za ciepłe i wytrzymałe, dużo lepsze od owczego, a co więcej, między suri a huacają różnica jest taka, że włókno pozyskiwane od suri jest błyszczące, podobne trochę do jedwabiu, i ma tendencję do filcowania, podczas gdy włókno huacaya jest matowe i już się tak nie filcuje. Ogólnie wełna od suri jest częściej wykorzystywana w produkcji wyrobów bardziej luksusowych, podczas gdy wełnę huacaya wykorzystuje się do produkcji swetrów czy szalików. Przez to, że alpaka daje lepszą wełnę niż owca, to wełna alpacza jest też droższa, a w porównaniu z wełną z polskich owiec to jest nawet dużo droższa. Podczas gdy 1 kg wełny owczej chodzi po marnej cenie złoty 50 i nie ma na nią za bardzo zbytu, bo nikt nie chce tego kupić, tak 1 kg wełny alpaczej może kosztować tak orientacyjnie od 50 do nawet 120 zł. Oczywiście poza produkcją surowców pochodzenia zwierzęcego, alpaki znalazły też szerokie, wręcz bardzo powszechne zastosowanie w zooterapii. Czyli osoby cierpiące na jakieś schorzenia mogą przytulić się do alpaki albo pójść z nią na spacer. Tak szerokie zastosowanie tego pociesznego zwierzaka w takiej dziedzinie bierze się z tego, że alpaka jest właśnie pocieszna, a zarazem bardzo inteligentna i szybko się uczy. Alpaki są też bardzo spokojne i co do zasady cechują się łagodnym usposobieniem. Aczkolwiek, jeśli chce się wykorzystywać w zooterapii samca, musi on zostać wykastrowany. Jako że u alpak jest tak, co swoją drogą jest pozostałością po wikuni, że samce są jednak dużo bardziej temperamentne od samic, a do zooterapii potrzebne są łagodne zwierzęta. Swoją drogą alpaki zachowały nawet wewnętrzną niechęć, a niekiedy nawet agresję w stosunku do psowatych. To też trzeba się trochę natrudzić, żeby przyzwyczaić alpakę do psa. I to już by było na tyle. Zachęcam do zostawienia suba, łapy w górę oraz do dyskusji w komentarzach, a w opisie macie link do Discorda i filmowego face'a. I życzę każdemu z was, żebyście mogli przytulić alpaczkę. Trzymajcie się i do następnego.